I witamy z jakże pięknej, gościnnej ziemi łódzkiej, a ze mną koło gospodyń wiejskich Kalinowa. Dzień dobry dziewczyny, czyli
Dzień dobry, witamy serdecznie. Aneta?
Ewa?
pięknej reprezentantki e, ziemi łódzkiej. Drogie panie, jesteśmy w pięknym miejscu. Powiedzcie mi, e, co to jest za miejsce?
Znajdujemy się w dworze w Kalinowej. Pierwsze zapiski to czternasty wiek. Wiemy z podań, że przebywał tu Adam Asnyk, jak również ojciec naszej opery narodowej Stanisław Moniuszko.
No cudownie, czyli miejsce z wielką historią, ale powiedzcie, czy z tą historią również dziś będziemy gotowali?
Tak, Polska szlachecka to przede wszystkim drób, więc i my nawiązujemy w naszych daniach do tego.
Tak jak i cała nasza trasa. No dobrze, ale powiedziałyście, że e, ugotujemy zupę kartoflankę. W czym ta kartoflanka łączy się z drobiem? No ziemniaki to na pewno.
Mm, jest przede wszystkim na wywarze z drobiu.
No tak, czyli ten, który wcześniej mamy ugotowany, to jest wywar drobiowy. Czuć, że bardzo sensacjonalny na skrzydełkach.
Skrzydełek.
Ja również zawsze na skrzydełkach. No dobrze, zaczynamy gotować, drogie panie. Ja jestem od tego, żeby wam dziś trochę pomóc. Mówcie, co mam robić.
To co, wlewamy do garnka wywar z drobiu.
Okej. Rozgrzewamy go, tak?
Tak.
Dawajcie. Myślę, że za chwilę wywar będzie gotowy. Co dalej? Od czego zaczynamy?
A w tym czasie kroimy sobie warzywka, czyli marchewka, por, pietruszka, seler.
No dobrze, warzywa mamy pokrojone, pewnie wystarczy, tak?
Tak, wystarczająco.
Wrzucamy do garnka. Oj, bulion też już się gotuje.
Tak. O, już nam tutaj fajnie się dzieje.
Poczekajcie, to na bok. Wrzucamy.
Zamieszamy.
Mhm, ja będę mieszał. I okej.
Dzięki.
Przykrywamy.
Tak, niech nam się fajnie gotuje. Jeszcze dorzucimy jeszcze lubczyk, fajny wywar będzie.
Co teraz? Lubczyk. Och, pokaż, pokaż. Uwielbiam lubczyk, moje ulubione zioło w ogródku.
Mhm.
E, zagotowujemy. I teraz mówiłyście o ziemniakach, tak? Co robimy?
Tak, mamy taki patencik na tą zupę, że ziemniaki nie wrzucamy do wywaru, tylko je troszeczkę podsmażamy na patelni.
Ale później wrzucamy do wywaru, tak?
Później wrzucamy do wywaru.
Okej, dobrze. To, yy, a na patelni na czym smażymy?
Najpierw kroimy. Na masełku.
Okej, to wykrójcie, a ja rozpuszczę masło, okej?
Dobrze.
Dobrze. No dobrze, drogie panie, ziemniaki pokrojone. Masło jest już rozpuszczone, zaraz zacznie się palić.
Mamy?
Dobra.
Dawajcie, wrzucamy. Dużo tych ziemniaków, wszystkie?
Tak, tak.
No, musi być porządna, treściwa.
Ziemniaczana w końcu, tak?
Jak ziemniaczanka, to ziemniaczanka.
Dobra.
Tak, to się tutaj...
Dobra. Bardzo smażymy?
No tak pięć minutek, żeby fajnie się zrobiły.
Muszą się skarmelizować, tak?
Tak.
Dobrze.
No dobrze, proszę rzucić okiem. Jest ok?
Cudnie, jest ok, wrzucamy.
Pięknie.
Dobrze, podsmażyłem ziemniaki.
No rewelacja.
I wrzucamy wszystkie, czy... Zobacz.
No, spróbujmy wszystkie.
Nie no, wszystko się zmieści.
Tak.
I co dalej, bo...
To co, trochę przypraw.
Mhm.
Czyli mamy pieprz, ziele angielskie, tak, sól.
Tam chyba nie było jeszcze soli.
Nie było, nie było, nie było. Teraz sobie to dosalamy.
Piękny aromat takich przypalonych ziemniaków. Chyba o to chodziło, prawda?
Mhm.
No i czuć tutaj ten drobiowy aromat, nie?
Tak, żeby był... Dokładnie.
E, gotujemy jak długo?
No takie piętnaście minut maks. Po ziemniaczki.
Aż ziemniaki będą miękkie. One są prawie miękkie. I co teraz?
No zabielamy.
Czyli prawie gotowa zupa. Z czym zabielamy?
Śmietanką.
Dobra, to co, mogę wrzucać?
Śmietanką. Oj, nie, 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 chwileczkę, chwileczkę.
A, chwila, chwila.
No dlaczego? Śmietanka chyba była.
No nie możemy, bo musimy z mąką i
A, no tak. Nie no,
Zahartować.
zahartować, tak?
zgrywam się.
Roztrzep.
No oczywiście.
Sprawdzam, czy wy jesteście czujne.
Aha.
Dobrze, hartujemy, tak?
<laughs>
Śmietana tu.
Tak, hartuj.
Tak.
Tak, prosimy.
To jest osiemnastoprocentowa?
Tak.
Tyle, czy mniej, czy więcej?
No,
No tak, jeszcze z pół łyżeczki.
Szczerze mówcie. Jeszcze więcej, dobrze.
Tak.
nie żałujmy.
Tak, no.
Tak. Musi być smaczna.
Dobrze. I damy wywar.
Mhm, okej.
Mhm.
O, chyba już śmietanka ciepła będzie ok. Zabielamy, tak? Ja mieszam.
Proszę bardzo,
Zapraszam Cię tutaj.
No tak.
Ja będę mieszał.
koleżanka wlewa.
Dobrze roztrzepane, na pewno nie będzie, będzie wszystko.
Bardzo dobrze, wlewamy. Poczekaj, poczekaj. O, może w ten sposób.
O proszę.
I dobrze. Całość.
Tak, tak.
Dobrze. Czyli co, zupę mamy gotową. Szykujcie talerze. No i oczywiście musimy trochę posprzątać, tak?
Mhm.
Dobra. No dobrze, czyli zupę mamy już gotową.
Tak.
Dawajcie talerz.
Mamy.
Tak.
Proszę, serwujcie. Nie, nie, nie odbiorę wam tej przyjemności.
Dobrze. No to co? To wlewamy.
No już zaraz bierzemy się za degustację i za drugie danie oczywiście, ale trzeba przypomnieć, drodzy Państwo, że projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego, a przepis na tą pyszną zupę znajdziecie Państwo pod filmikiem.
Życzymy smacznego.
Życzymy również.
Czy wiesz, że mięso drobiowe jest bogate w witaminy z grupy B, zwłaszcza B trzy i B sześć, które wspierają funkcjonowanie układu nerwowego i metabolicznego?
Ach, no dobrze, co to była za pyszna zupa? Będę ją naprawdę bardzo długo pamiętał, ale mała podmianka chyba jakaś była.
Tak, dołączyła do nas koleżanka Janina.
Poznajmy nowego gościa. Janina, witam Cię serdecznie i Janina pomoże nam w daniu głównym.
Również.
Tak.
A co to będzie za danie główne, powiedz?
Teraz mamy kurczaka. Udka będą marynowane w ziołach i przyprawach i następnie będziemy je dusić w grzybach.
Super, czyli kurczak duszony w grzybach. Od czego zaczynamy? Udka kurczaka widzę tam są, tak?
Tak, tutaj o właśnie.
O, pokażcie. Co z nimi robimy?
No to co, nacinamy.
Ja też mogę.
Jasne, zapraszamy do pomocy.
To pokazuj jak, a ja będę szedł śladem za tobą, dobrze?
Dobra, tak sobie, tak, delikatnie sobie nacinamy, żeby przyprawy fajnie nam tutaj się wchłonęły.
Mhm. Tu od strony skóry, tak? Mhm. Okej. Okej.
To co?
Do miski, tak?
Wrzucamy je do miski.
Okej. Dobrze. Yy, pozwólcie, że wy będziecie doprawiały, a ja już mam brudną rękę, będę to wszystko mieszał.
Mm, super, dzięki
Dobra?
Okej.
za pomoc. Czyli co, mamy majeranek
Pieprz.
i czosnek. Janinka, jeśli mogę Cię prosić, wyciskamy solidną garść też czosneczku.
Tak. Czekaj, tak, ja ci pomogę, ok? O!
Fajnie pachnie przy pieczeniu.
Yy, wymieszane porządnie?
Dziękuję.
Tak, zostawiamy na...
Porządnie. Tak patrzę, czy czegoś nie ominęliśmy, ale nie, chyba wszystko mamy, tak?
Mam nadzieję, że nie. Zostawiamy na piętnaście minut.
Do zamarynowania.
Yy, tak.
No dobrze. No dobrze, czyli kurczak jest już zamarynowany, bardzo aromatyczny. Pięknie pachnie czosnkiem. Co teraz?
To teraz ląduje w mące.
Czyli obsmażamy. No dobrze, patelnia jest już porządnie rozgrzana, może rzucać. Rzucaj.
No to kurczak ląduje nam na patelni.
Ja będę przyprawiał. Mhm. Myślę, że cztery nam się zmieszczą.
Tak.
I co?
Fajnie.
Złoty kolor z obu stron, tak?
Tak,
Tak.
No to smażymy.
oczywiście. A w tym czasie w rondelku wywar z grzybów podgrzewamy.
Podkręcamy ogień. No dawaj. To jest z gotowania grzybów. Namoczone
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. Z namoczenia grzybów i gotowania.
grzyby. No jeszcze ostatnie przewrócenie i myślę, że one są gotowe. Spójrzcie, jaki ładny
Mhm, pięknie.
Pięknie.
ciemno-złoty kolor. Co teraz robimy?
No to co, lądują w rondlu.
Do rondla.
Mhm.
Tak.
Dobra. Pojedynczo ciach. I one będą się dusiły teraz w tym bulionie grzybowym, tak?
Tak.
Tak.
I co następnie?
A my na tej samej patelni podsmażamy grzyby.
Czyli zostawiamy ją. No tak, to co najlepsze zostało na patelni. Jeszcze to wykorzystamy.
Tak, o, o.
Grzybki podsmaż.
Podsmażamy grzyby i cebulkę.
Cebulkę. A śliwki?
Y, idą do rondla.
Do rondla pójdą.
Mhm.
No to dawaj od razu do rondelka wrzucamy.
No to już.
Dobrze, grzybki się smażą, zaczynają się rumienić już. Chyba dajemy cebulę.
Tak.
Doprawiamy jakoś solą, pieprzem, co dziewczyny?
Y, tak, troszeczkę oczywiście,
Tak, tak.
No to dawaj.
ale to delikatnie, żeby tylko nam cebulka się troszeczkę zmiękła, a już resztę doprawiamy w rondlu.
No to poproszę. Mhm. I co, potem dodajemy do środka, tak?
Tak.
Tak, tak.
I wszystko razem dusimy, aż mięso będzie mięciutkie.
Dobrze myślę. Czyli jak długo?
No jakieś pół godzinki na pewno.
Okej, czyli niedługo tak naprawdę. Wrzucam do środka i co dalej? Bo mm, wyobrażam sobie, że jeszcze jakiś dodatek do tego trzeba zrobić, tak?
Tak, no najlepiej mięsko smakuje z tłuczonymi ziemniaczkami.
Czyli ziemniaki, takie tradycyjne z wody, tak?
Tak.
Będziemy gotowali. Na bok, woda.
Zalewamy wodą.
Solimy od razu?
Tak, tak.
Oczywiście.
Porządnie soli. Patelnia jeszcze się przyda?
Tak.
Przyda się do buraczków.
Do czego?
Będziemy zasmażane takie, tak, domowy, domowy buraczek ze spiżarki.
A, buraki będziemy zasmażyć. Jeszcze z tym smakiem będzie, ale to będzie dobre. Niech się roztopi. Co to za buraczki? Opowiedzcie mi chwilę, bo takie gotowe ze słoika.
No takiego to, tak, to,
Nie, to są z-, zrobione przez nas.
Ale to wasze, no tak.
tak, spiżarkowe.
Tak, z naszej spiżarki.
Pięknie pachną. Mm, takie słodziutkie.
To jeszcze może zrobimy za-, zasmażkę.
Ano, tradycyjnie, pewnie.
Położymy mąki.
To poproszę.
To proszę.
Dużo mąki?
Wydaje mi się, że wystarczy, prawda?
Wystarczy. Też mi się tak wydaje. Poczekajcie, niech chwilę złapię rumiany kolor. Pięknie się pieni. Poproszę o buraki.
No to co, jedziemy z burakami.
Mhm.
Mhm. Super.
I mieszamy.
O, dobrze, myślę, że buraczki też już są gotowe, ale mm, idealne.
Fajnie.
Idealnie w czas, bo myślę, że ten kurczak też jest już gotowy, prawda?
Kurczak, tak. Możemy wydawać.
Może?
Dawaj.
Tłuczemy ziemniaczka.
Mają być tłuczone, tak? To niech będą.
Tak.
No dobrze, ziemniaki utłuczone. Dawajcie talerz.
Hmm.
Proszę bardzo.
Wow, jaki piękny. Pasuje do tego dworku.
Tak, idealnie.
Idealnie, super.
Taki wybrany specjalnie na tę okazję.
Tak. Czyli co, ziemniaki?
Tak.
Ziemniaki, buraki i kurczak. No, wygląda pięknie. Czy damy jeszcze jedną?
I jeszcze oczywiście.
Oczywiście.
Jeszcze. Bo taki dworzanin chyba jednym kawałkiem by się nie najadł, co?
No jasne.
I na wierzch dajemy jeszcze sos. Wygląda pięknie, smakuje. Ja już jestem pewien, że smakuje fenomenalnie.
Hmm, pachnie też rewelacyjnie.
Musimy to jeszcze udekorować, żeby nie tylko zmysły cieszyły tutaj smakiem i aromatem, ale również...
Ale jeszcze oko.
No dobrze, wygląda przepysznie, ale koniecznie musimy jeszcze wspomnieć, że projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego, a przepis na tego pysznego kurczaka znajdziecie Państwo pod filmikiem. Zaglądajcie.
Życzymy smacznego i zapraszamy do odwiedzania strony.
Smacznego.
Zapraszamy.